O kurde, o kurde.
Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w Trackmanię. Gra mi się tu już ładuje. Co my tu mamy? Jakieś nie wiadomo co. Dobra, nieważne. Aha. Dobra, fajnie. E, no, bardzo sobie pojechałem. <laughs> Tylko dołączyłem do mapy i od razu koniec. No, trzeba w lewo, bo to, to by było za szybko. I wio. Jadę. Dobra, wow, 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 wow. Ej, dawaj. Pyk. Kurde. Przywaliłem. Dobra, dawaj, pięknie tutaj. Pyk, dobra, idealnie, nie idealnie, bo przywaliłem. Jest idealnie, nie idealnie, źle. Nieważne, jedziemy. Ach. No trudno, nie wyszło, no i tyle, jedziemy dalej. Znaczy jedziemy dalej, jedziemy od początku. Dobra, skupienie maksimum level. Ajajaj. He, he, he. O nie. Wpadłem w poślizg. To jest złe. Jest idealnie. Teraz tu nie przywalić. Pięknie. Poszło. W prawo. Nie, zapomniałem, że trzeba w prawo na tych pętlach. Nie, trąb facet. Dobra. Teraz, żeby tylko się udało. Jedziemy. Jedziemy. Nie, no dobra. To się... To nie wyszło. Tak, to się to nie wyszło. Dobra, zwolnij, bo przywalę jak tamten gościu obok mnie. No nie, no. Czemu nie pojechał? Co to miało być?
Dobra. Pyk. Ktoś chyba na czacie w ogóle narzeka, że mu nie pasuje, że nie można grać cały czas na, nie, na grze za darmo, bo kurde, bo ja na niej gram też, to nie mogę też grać ile chcę. Ale to to tam mnie to. Ważne, że za darmo. I tak w to dużo nie gram. Gram, w sumie to grałem w to tyle co na odcinkach. No kurde. Ale mi to nie wychodzi. Przynajmniej sobie mogę grać, no i tyle. Ja tam jestem zadowolony. Okej. Skoczyłem. Teraz, żeby się tylko rozpędził odpowiednio. Kurde. Ajajaj, ale do niczego. Dobra. Jest. Nie. Naprawdę. Ciekawe, czemu tu się trąbi, bo nie wiem. Hm. Wszyscy trąbią, nie wiem w ogóle nawet po co tu trąbić. Ktoś tam przydzwonił. Ła, trzysta sześćdziesiąt. Nie, pięćset czterdzieści. <laughs> Nice. Nice. <coughs> Dobra. Dobra, pięknie. Tutaj prosto dolecę. Powiedzmy, że doleciałem. Kurde, naprawdę, ile zostało? Trzy minuty jeszcze mam jazdy. Dobra, skok. Dobra, pięknie. Pięknie, pięknie. Dobra, pięknie, tu. Tędy, skok. Dolecę, doleciałem. Na styk. Nieważne. Nie, znowu za... Pacan ze mnie jakiś, czy co? Nieważne. To mi nie wyjdzie. Czas na czternaste miejsce. Naprawdę. Ciulowa to przydzwoniłem. <clears throat> Dobra, no. Dwie minuty jeszcze mam. No kurde, co to ma być? Szybciej tu się już nie da prawie.
O kurde. Co za oszustwo! Trackmania, ogarnij się. Co to jest, kurde? Czemu tam się wskoczyć teraz nie da? Jak robiłem tak samo i się dało. No patrzcie na to, co za głupie to jest jakieś. Jak mi wychodziło, tak mi nie wychodzi. Jadę normalnie, tak jak powinienem. Nie wiem, co ta gra tu widzi złego. No, w końcu. W końcu pięknie przeskoczyłem. Co tu się dzieje? Jedziemy jeszcze raz. Jademy jeszcze raz. Kurde, znowu zapomniałem skręcić. Dobra, skupienie maksimum level. Dobra, fokus sto procent. Gdzież ja to pojechałem? <laughs> Co to miało być? <clears throat> Nieźle teraz poleciałem. Pojechałem. Pięknie. To piękne. Nie, jedź. Co? Widzicie? Widzicie, koniec gry, no i mi się nie udało. No i idziemy do... Zobaczymy się za moment, usłyszymy. No i kolejna runda. Ach, ch, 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 ch. Oj, to ma, wie, ma wiele głosów na to, że się nie podoba. Co jest? Halo, ile ja mam tu czekać? Aha, tu sobie można A F K kliknąć. Odkryłem magię. Odkryłem magię. Co? What? Halo? Co tu chodzi? A, to tak, to. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze dużo czasu, prawie siedem minut.
Dobra. Nie jest tak źle. Tu będzie źle, bo mogę odpaść. Nie odpadłem. Nie odpadłem od tego. Pięknie przejechałem. Chyba ich porąbało. Co to miało? Co to ma być za przejazd? Co za trasy tu ludzie robią. No, pięknie pojechałem. Pięknie, może, można mi pogratulować. Tylko mi pogratulować. Dobra. Bo ja gaz odpuściłem. Dobra. Przejechane. Za bardzo zwolniłem. No właśnie. Za bardzo zwolniłem. No i tyle. Dobra. Kurde, źle się odbiłem. Ale to się jeszcze da przejechać. No właśnie. Teraz tutaj tylko nie przydzwaniać ciągle o to. Dawaj, dawaj, dawaj! Nieważne. Do tyłu i jademy. Kurde, czego to tak wolno tej prędkości nabiera? No co tak... Kurde, tak szybko potrafi ruszyć tu na początku, a potem nie umie. Co to ma być? A potem jak już staniesz, to już masz do widzenia, możesz jechać od nowa. No i dziękować. To by było na tyle z mojej głupiej jazdy tym dziadostwem. Volkswagenem bym to lepiej przejechał. Kurde, zagapiłem się. No, dawaj. Dawaj w prawo, dobra, pyk. Aj, kurczę, lagi. Jest. Chyba kogoś porąbało. No nie, ten kto to robił, to chyba już naprawdę mu bije na mózg. Co to ma być?
Chyba kogoś tutaj coś boli. Przecież to jest niemożliwe. Halo. Co za cymbał to zrobił? No kurde ty, no nie no. No jakiś... Co to jest w ogóle? Muszę zmienić serwer, bo to, to po prostu to są za ciężkie mapy. No i tyle. Jak oni to przejeżdżają? No patrzcie, no to co za typy. E, no za, za wolno. Przecież tam trzeba idealnie po prostu przejechać chyba na milimetry. Na milimetry. Co ja zrobiłem? Dawaj. Czego to tak wolno jedzie? O właśnie, tak to trzeba zrobić. Ale to to już nie tak. Ale zepsułem. Tragedia. A, do niczego. Kurde. To nie wyszło. No co to miało być? No. Teraz pięknie. Jakbym tak to przejechał, to by było fajnie, wiecie? Tu trzeba jechać trzysta na godzinę. No nie. No i jeszcze nie pojedzie, no co za Franca. No. Ja pierniczę. Żebym chociaż ten głupi skok raz zrobił, bo by mi się przydało. I potem nawet już koniec może być, ale żebym go zrobił chociaż.
To samo. No to samo. Ja no nie mogę po prostu. Co za hamowa. I o, to nawet nie jadę, bo się nie opłaca. Jadę do hmm, osób. No i fajnie. Super, także to by było na tyle w tym odcinku. Nie poszło mi, no i tyle. Zapraszam do oglądania innych odcinków, w których mi szło lepiej. No i cześć.